Dodają swoje, mają jakieś takie swoje dodatkowe wytyczne dla hoteli, które działają w ramach danej sieci. O tyle tutaj chciałbym zwrócić uwagę na kilka elementów, które dla mnie są absolutnie ważne, które znowu to są jakby w oparciu o moje doświadczenie i o moje obserwacje. Jeżeli chodzi o sypialnię, to na pewno metraż ma znaczenie, tak? No, nasze przepisy mówią, że hotel pięciogwiazdkowy powinien, dwuosobowy powinien mieć co najmniej 18 metrów kwadratowych i tutaj, jeżeli ktoś nie wie z naszych słuchaczy, to nie dotyczy ten metraż powierzchni łącznej przedpokoju, łazienki, sypialni, balkonu, tylko samej części sypialnianej, tak? W te 18 metrów. No, hotele takie prawdziwie luksusowe, zarówno jeżeli one się znajdują w zabytkach, czy są to budynki stawiane od nowa, no to są to pokoje nawet w tej najniższej, tak zwanej najniższej kategorii, standard czy deluxe, mają po 25, 30 czy nawet 40 metrów kwadratowych. I tutaj mówię o pokojach najniższej kategorii, tak? Więc tutaj ta wielkość pokoju ma znaczenie. Oczywiście jako główny element wyposażenia sypialni no będzie tutaj łóżko. Więc tutaj no, nie tyle szerokość tego łóżka ma znaczenie, no najczęściej to są, prawda, 180 czy 200 szerokości, ale bardzo ważna jest grubość materaca, wysokość tego materaca. Ostatnio w hotelu de Crillon w Paryżu hotel miał ponad 30, przepraszam, materac miał ponad 30 centymetrów grubości, tak? Na materacu była ułożona jeszcze taka nakładka z pierza, tak? Takie, po prostu czułem się jak w piernatach.
Mhm.
Wysokość, w ogóle łączna wysokość łóżka ma znaczenie. Ja to tak zawsze określam, że takie łóżko w takim ekskluzywnym, luksusowym hotelu powinno mieć co najmniej 65 cm wysokości. Nie tylko wysokość łóżka ma znaczenie, jego wygoda, ale również pościel, tkanina, ale też wypełnienie. W hotelach jednak najczęściej spotykamy się już z takim sztucznym, prawda, antyalergicznym wypełnieniem, o tyle w hotelach luksusowych, w tych przynajmniej w których miałem okazję bywać, z wypełnieniem jest pierze, prawda, gęsie. Więc tutaj, czy to są puszyste kołdry, puszyste poduszki, po 4, a nawet 6 poduszek na łóżku dwuosobowym, tak? Coś, co sprawia, prawda, no takiego łoża królewskiego. Coś, co ma być wygodne, coś, co ma być przyjemne, żebym czuł się komfortowo, żebym mógł się, prawda, tą pierzyną otulić, tak?
Mówiąc jeszcze o sypialni, to tutaj będzie miało znaczenie minibarek. No, przepisy nasze, przynajmniej polskie, nie regulują tutaj asortymentu minibaru, mówią tylko, że ten minibar powinien się znajdować w hotelach 4- i 5-gwiazdkowych.
Czyli może być pusty równie dobrze.
No, <laughs> oczywiście komisja sprawdza, co w tym, jaki tam asortyment się znajduje, ale jakby nie ma stricte wytycznych, tak?
Mhm.
O ile najczęściej spotykamy tam piwo, wino białe, czerwone, może jakaś mała butelka wina musującego, soki, napoje gazowane, czekoladki, orzeszki, o tyle no, w hotelu prawdziwie luksusowym no, jest to barek. Jest to po prostu bar, który jest wyposażony, no, po prostu pęka w szwach. Są to alkohole z wysokiej półki, nie tylko takie, prawda, małe, małe małpeczki, ale często są to butelki w pełnym wymiarze, tak?
Mhm.
Z których goście, prawda, nawet spotkałem się w jednym hotelu, że miałem akcesoria, shakery, mieszadełka, prawda, do tego, że mogłem sobie sam nawet tego drinka przyrządzić. Więc tutaj minibar, jego asortyment, zwłaszcza jeżeli mówimy o alkoholach znajdujących się w minibarze, no to w hotelu prawdziwie luksusowym ma znaczenie, bo to świadczy o tym, no, takim przepychu, bym powiedział, tak, tej usługi. No minibarek jest usługą. Mówiąc jeszcze o tej sferze, o tej strefie minibaru, no ekspresy do kawy, mimo tego, że nie są wymogiem żadnych przepisów kategoryzacyjnych, prawda, w żadnym kraju, stało się to już elementem jakby takim standardowym, tak?
Mhm.
Jeżeli nie we wszystkich kategoriach pokoi, to przynajmniej w hotelach wyższej kategorii. Już nawet zauważyłem, że w hotelach luksusowych czajnik, taki który jest, prawda, w standardzie niemalże we wszystkich hotelach, wszystkich sieciach, został właśnie zastąpiony czajnikiem, że w pokoju spotkałem się już z takimi przykładami hoteli, że nie było czajnika, ale był ekspres, prawda? Jako taki element, który świadczył o wysokiej jakości wyposażenia.
Mhm.
W hotelu Savoy na przykład kamerdyner przygotował dla mnie imienną papeterię, tak? Gdzie miałem kopertę i miałem, prawda, papier listowny, gdzie było u góry, prawda, napisane imię i nazwisko, tak jakby jeżeli chciałbym, prawda, komuś wysłać <laughs> listy, jak to się kiedyś robiło, prawda, no teraz wiadomo, od listów pisanych się przeszło na listy cyfrowe.
Proszę. Mhm. Mhm. No ale no wiesz, no takie coś od razu zachęca.
Ale absolutnie jest to elementem znowu pewnego takiego dziedzictwa, klasy tego hotelu, jego przebogatej historii. W hotelach luksusowych też w sypialni znajdziemy, czy w łazience, czy w sypialni, znajdziemy też toaletki, tak, z lusterkami dobrze oświetlonymi, które, prawda, no, pomagają, zwłaszcza paniom, żeby sobie wygodnie usiąść, tak, i przy dobrze oświetlonym lustrze zrobić sobie makijaż.
No, też nowoczesne technologie. Są hotele, nawet te klasyczne, prawda, jak Ritz, które po remoncie zostały nafaszerowane technologiami, prawda, są różnego rodzaju panele dotykowe do sterowania oświetleniem, do sterowania muzyką. Są telewizory, które mają co najmniej 50 cali, prawda, tej jakby wielkości. Bardzo ważny też jest zakres programów telewizyjnych. Szeroki zakres tutaj programów filmowych w wielu językach jest bardzo ważny. Czy tak jak też już się w kilku hotelach luksusowych spotkałem z tym, że nawet lustro w łazience ma wbudowany telewizor, tak? Czyli po prostu leżąc sobie wygodnie w wannie, prawda, można sobie jakiś tam program telewizyjny obejrzeć. No właśnie, przechodząc do łazienki, w łazience, no, bardzo często spotykane jest to, że podłoga jest podgrzewana, że poza w ogóle łazienka w hotelach luksusowych często jest nazwana pokojem kąpielowym. Co to znaczy, że jest to spora przestrzeń, na której znajduje się nie tylko osobny prysznic z deszczownicą, nie tylko samą słuchawką, ale po prostu z deszczownicą. Nawet w kilku hotelach spotkałem się z tym, że w kabinie prysznicowej znajduje się ławeczka, na której, prawda, można sobie usiąść, puścić z deszczownicy, prawda, gorącą wodę i wtedy tworzy się, prawda, taka sauna. Czyli poza prysznicem jest również osobno wanna z gąbką, wanna z solą do kąpieli. Są to, prawda, umywalki, jest to zestaw akcesoriów, szczoteczka, golarka, kosmetyki najwyższej jakości różnych uznanych marek kosmetycznych, że poza muszlą klozetową także powinno się znaleźć miejsce na bidet, czy telefon przy toalecie, prawda, czy głośnik telewizyjny, który, prawda, że nawet jeżeli jestem w łazience, to w dalszym ciągu mogę słyszeć, co tam się, co w telewizorze gra. Także to są elementy, które wychodzą, elementy wyposażenia, które wychodzą poza standard wynikający stricte z przepisów kategoryzacyjnych.
Mhm.
I tutaj jakby też kontynuując, wychodząc już <laughs> poza strefę pokoju, housekeepingu, przechodzimy do gastronomii.
No tak, wyjdźmy już z pokoju, tak.
O ile oczywiście tutaj jakby, no ja mam dwie lewe ręce, jeżeli chodzi o gotowanie, niestety od mojej mamy nie udało mi się przejąć tego bakcyla do gotowania, a żałuję. Natomiast jestem w stanie docenić smak potrawy, jestem w stanie docenić właśnie usługę gastronomiczną, ale usługę gastronomiczną ja nazywam doświadczeniem gastronomicznym. Co to znaczy? To znaczy, że ja, będąc gościem hotelu luksusowego, nie chcę po prostu zjeść, prawda, zaspokoić swój głód i czymś tam zapełnić swój żołądek.
Mhm.
Ja chcę doświadczyć Doświadczyć, prawda, przejść przez takie doświadczenie gastronomiczne, przez doświadczenie kulinarne. Co to znaczy? I w hotelach prawdziwie luksusowych usługa, te doświadczenie gastronomiczne jest tak samo ważne jak usługa noclegowa. Co mam na myśli, mówiąc doświadczenie gastronomiczne? To znaczy, że no taki przykład teraz tutaj podam. Kiedy miałem okazję jeść kolację w hotelu Ritz w Paryżu i na koniec kolacji podszedł do mnie szef restauracji i zapytał: panie Weber, jak panu smakowało jedzenie? No i ja powiedziałem, że wie pan co, jedzenie było rewelacyjne, ale nie było to dla mnie najważniejsze. I teraz wyobraź sobie, Rafał, zdziwienie, prawda, na twarzy Francuza, który mnie pyta o moje doświadczenie związane z kuchnią francuską, prawda, a jak wiemy, kuchnia francuska jest najlepsza na świecie.
Mhm. Tak.
Kiedy ja mówię, że smak jedzenia nie był dla mnie najważniejszy, bo ja powiedziałem, od razu wyjaśniłem kierownikowi sali, o co mi chodzi. Mianowicie, że dla mnie to był ten rytuał obsługi. Od samego początku, czyli kiedy mnie powitała w wejściu hostessa, odprowadziła do stolika. Kelner już stał przy stoliku, który odsunął krzesło, podsunął mi to krzesło, żebym sobie mógł wygodnie usiąść, który wręczył kartę. Mimo tego, że miałem taką podaną, takie czekadełko, prawda, tak zwane, żeby w oczekiwaniu na przystawkę. Więc między tym czekadełkiem a przystawką, a daniem głównym i deserem, to było, o ile zazwyczaj w restauracji, no, trochę się niepokoję, kiedy, prawda, muszę zbyt, zbyt długo czekać na te przerwy między posiłkami, o tyle tam, w tej całej atmosferze, w tej historycznej sali, w tym hotelu, że po prostu nawet, prawda, nie chciałem nawet wyjść z tej restauracji, że mi w ogóle nie przeszkadzało to, że ja tam musiałem czekać nawet 20 minut, oczekując, powiedzmy, na podanie mi przystawki zwykłej, tak? Ale czemu to miało służyć? Właśnie temu, żebym ja się delektował tą atmosferą tego miejsca, tak?
Mhm.
W międzyczasie co się działo? To nie jest tak, że mnie kelnerzy o nas, o moim stoliku zapominali kelnerzy. Absolutnie nie. Oni ciągle stali w gotowości, gdybym, prawda, czegoś potrzebował. Mało tego, podchodzili i potrafili nawiązać, oczywiście podkreślę, bez narzucania się, z pewnym wyczuciem, kiedy widzieli, że jest dobry moment, podchodzili i nawiązywali kurtuazyjną rozmowę, więc mogłem też trochę się o tych pracownikach czegoś dowiedzieć, prawda, nie tylko jeżeli chodzi o samo jedzenie.
Mhm.
Więc tutaj ta atmosfera sali, wystrój tej sali, muzyka w tej sali, nakrycie stołu, sztućce, dekoracja, przyprawnik, który, prawda, no nie musi być zwyczajnym, prawda, pieprzniczką, solniczką, ale to może być też coś bardziej wyrafinowanego.
Mhm.
To jest również zastawa stołowa, na której jest, prawda, podawane jedzenie, sposób prezentacji tego jedzenia na talerzu i na końcu dopiero to, co ja czuję, prawda, na kubkach smakowych, czyli jego smak. Ale
No to musi układać się w całość.
absolutnie w całość. Czyli to nie jest tylko to, że ktoś mi podaje jedzenie. Tak? Czy pan chce mięso, czy coś bezmięsnego, wino białe czy czerwone, prawda? Proszę smacznego, jak smakowało, dziękuję, do widzenia. Nie, to jest rytuał obsługi, to jest całe doświadczenie, przez które jestem przeprowadzany. Mówiąc znowu o tym doświadczeniu Ritza, chcę powiedzieć, że nawet zwyczajne podanie chleba jest swego rodzaju rytuałem, gdzie nie został chleb po prostu podany w koszyku do stołu, tylko został właśnie podany takim, pamiętam to, kobieta, dziewczyna ubrana w kucharski kitel, wychodziła z zaplecza kuchennego, na drewnianej łopacie niosła malutki, wypieczony bochenek chleba. Według, jak się później dowiedziałem, według receptury sprzed 100 lat, kiedy hotel Ritz paryski został otwarty i oni jakby tą recepturę wypiekania nadal praktykują. Kelner obsługujący nasz stolik podsunął stolik pomocniczy do właściwego stołu, miał już przygotowaną deskę do krojenia, miał już ubrane białe rękawiczki. Dziewczyna, prawda, podeszła i zsunęła z tej drewnianej łopaty, takiej łopaty, którą, prawda, się kiedyś, prawda, czy dotąd, że się z pieca wyciąga te bochenki, zsunęła ten bochenek na stół, następnie, prawda, kelner pokroił i każdej osobie na talerzyku ułożył.
Tak.
Także to jest całe doświadczenie jest niezwykle, niezwykle istotne. Nie tylko smak. I osoba sommeliera też jest bardzo ważna, osoba, która potrafi dopasować wino do jedzenia, coś, co znowu wzbogaci moje doświadczenie kulinarne.
I tutaj jeszcze jedno moje wtrącenie z kolei. Nagrywamy audycję z Tomaszem Koleckim, mistrzem, wielokrotnym mistrzem Polski sommelierów, audycję o winie. No właśnie, gdzie rozmawialiśmy na temat łączenia wina z jedzeniem, więc to nie jest tylko tak, że sommelier jakby dobiera wino do tego, co ty masz na talerzu. Sommelier dobiera wino wspólnie z szefem kuchni jeszcze na etapie tak naprawdę tworzenia tego dania. Więc to jest istotne i to jest kluczowe. I to jest w ogóle no, jakby cała sztuka i też cały ceremoniał temu towarzyszy, ale absolutnie jest to wpisane moim zdaniem w hotel luksusowy. To w ogóle bez dwóch zdań.
Tak, jeżeli mówimy o alkoholach, to pozwól mi, że jeszcze tylko dodam jedną rzecz, że znowu